Siemaneczku, z tej strony Maciej, witam Was Czwartek 10 marca, mamy około godziny 12 .00. Dzisiaj będzie pierwszy film z zasiewu jęczmienia browarnego Jesteśmy aktualnie w trakcie załadunku zboża do siewnika Z rana sobie nasmarowaliśmy agregat razem z siewnikiem Zatankowaliśmy MTZ-a, także E, za chwilę też zobaczycie Siew jęczmienia w praktyce e, Prawdopodobnie będziemy Przemieszczać się do sadów Gdzie zaczniemy Od pierwszego pola Także pewnie załadujemy sobie Worek na przyczepę I będziemy na dwa ciągniki jechać do sadu Teraz się zbliżymy Zobaczymy jak przebiega załadunek Ładna pogoda, ale jest dość Wiecznie, no i zimno, bo około 2-3 stopni na plusie. Ale kiepsko zaprawione jest, nie? No, śmieci są. Co mówisz? Śmieci są. Masakra, nigdy takiego brzydkiego zboża nie było, nie? Ale to gorzej jest zaprawione jak my z betoniarki zaprawiamy. A płacić pod szczepionkę. mi ile tam było na fakturze? 2,700 netto. 2,700. Także tyle kosztuje materiał siewny. Jak widzicie BHP nie jest tutaj niestety zachowane, lecz nie ma możliwości zbytnio go zachować i jest taka praca pod tym workiem. Jak to widzicie pewnie pewnie niezbyt wam się podoba, no ale no, nie można tego chyba jakoś inaczej rozwiązać na chwilę obecną. Mamy koło godziny 16, około 5 hektarów zasiane, jedziemy do domu na obiad, wysiewamy odmianę Amadora w ilości około 170 kg na hektar. To chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki że byliście z nami, że oglądaliście. Zapraszam do subskrypcji kanału. Także trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.